1 listopada już od lat kwestujemy na rzecz Szczecineckiego Hospicjum. Jest nam niezmiernie miło, że bardzo często Państwo sami dopytujecie już w trakcie roku o te akcje, a zwłaszcza kiedy zbliża się 1 listopada, więc to też świadczy o tym, że nasza praca na temat szerzenia misji hospicjum i praca, którą wykonuje na co dzień personel hospicjum, jest wykonywana na wysokim poziomie. Takie też są nasze oczekiwania jako zarządu i że to wszystko, co robimy, składa się na tą jedną wielką całość. Zaczynamy o godzinie 9, kwestujemy do godziny 16, co godzinę zmieniają się kwestarze. Znajdą nas Państwo przy wszystkich bramach wejściowych do szczecineckiego cmentarza, natomiast też należy wspomnieć i o tym, że również będziemy obecni na cmentarzach na terenie powiatu szczecineckiego we wszystkich gminach oraz w sąsiednim Lotyniu, to już jest gmina Okonek, województwo wielkopolskie, ale również tam będą także nasi wolontariusze i kwestarze. W tym roku mamy zgłoszoną rekordową ilość kwestujących. To jest 80 osób, która tu już najbliższy piątek będzie kwestować z puszką. Ale oczywiście nie byłoby to łatwe zadanie, gdyby nie najmłodsi wolontariusze. I tutaj również ogromne podziękowania dla rodziców, nauczycieli, opiekunów, ponieważ no, też to jest taki dzień wolny od pracy. Dzień wyjątkowy, szczególny, kiedy przemieszczamy się na groby bliskich, odwiedzamy się. A jednak tutaj dzieci i młodzież postanowiły spędzić ten czas także w ten sposób, aby pomóc osobom, które są w stanie terminalnym, które chorują albo które już na przykład mają tę chorobę za sobą, a nasza hospicjum, nasza placówka funkcjonuje i wiadomo, potrzebuje wsparcia. Organizacja kwesty to nie tylko przygotowanie puszek, nie tylko wolontariusze, chociaż to jest najważniejszy punkt kwesty, ale również cały szereg różnego rodzaju działań organizacyjnych i tu w tym momencie również bardzo serdeczne ukłony dla pana starosty szczecineckiego, który jak zawsze udostępnia nam busa, abyśmy mogli bezpiecznie i w komfortowych warunkach przewieźć i puszki, i nasze siostry z hospicjum, które także tego dnia posługują na szczecineckim cmentarzu. Również ukłony dla Szczecineckiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej za udostępnienie wjazdu, za namiot, za wszelkie te rzeczy, których być może gołym okiem nie widać, ale my bardzo mocno doceniamy, organizując kwestę. Jak również ukłony dla strażników miejskich, którzy po zakończeniu kwesty pomagają konwojować nam te środki, abyśmy również z nimi bezpiecznie dotarli do naszej placówki. A zatem wszystkim Państwu bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i do zobaczenia 1 listopada właśnie tutaj na cmentarzu w Szczecinku, ale nie tylko.